Cześć, dzisiaj będzie odcinek nietypowy, ponieważ dzisiaj zrobię zakupy spożywcze za pomocą mojego smartfona i te zakupy dotrą do mnie w 15 minut. Zrobimy to za pomocą aplikacji Jush, z której korzystam od kilku miesięcy i która jest partnerem dzisiejszego odcinka. Nim jednak zrobimy te zakupy, to warto zastanowić się, a raczej przypomnieć sobie, jak jeszcze kiedyś wyglądały zakupy przez internet. Ja pamiętam, że jeszcze 10 lat temu, a kilkanaście lat temu to w ogóle zakupy przez internet to było coś naprawdę. Każdy wolał iść do zwykłego sklepu,
Bo przez internet to niepewne.
i może ci wyślą worek ziemniaków zamiast komputera i tak dalej. No i faktycznie to było dosyć skomplikowane i robiło się to wyłącznie jak się bardzo opłacało. Ja na przykład kupowałem części komputerowe i pamiętam, że to był problem. Dostawało się numer konta, trzeba było zrobić przelew internetowy, później trzeba było poczekać, aż ten przelew dojdzie i to trwało załóżmy dzień albo dwa. Później sprzedawca wysyłał przesyłkę i to też trwało, bo kurierzy nie dojeżdżali w jeden dzień, tak jak obecnie, i generalnie na taką wysyłkę to się czekało tydzień luzem. Ja przynajmniej tak to pamiętam, ale to na szczęście się poprawiło. Pojawiła się lepsza logistyka. Pojawiły się lepsze systemy płatności, na przykład Blik, za pomocą którego płacimy od tak w internecie i w ogóle nie musimy się martwić tym, że musimy przepisywać jakieś rzeczy. No i ta płatność odbywa się też natychmiastowo. Poprawiły się też sklepy, platformy internetowe, za pomocą których robimy zakupy. I w ten sposób doszliśmy od momentu, w którym zakupy przez internet były ogromnym wydarzeniem i towar do nas docierał po tygodniu, do momentu, w którym możemy zrobić zakupy spożywcze przez internet i one dotrą do nas właśnie w około 15 minut. Jedną z usług, która pozwala na zrobienie takich zakupów, jest Jush od Żabki. Ja korzystam z tej usługi od kilku miesięcy, bodajże od października albo od listopada zeszłego roku. Ona zrobiła na mnie ogromne wrażenie, bo ja wcześniej takich usług nie widziałem. Bardzo się cieszyłem, jak się pojawiła na moim osiedlu, a raczej kiedy moje osiedle znalazło się w zasięgu Jush. Postanowiłem skorzystać i bardzo mi się to spodobało, no bo w ogóle nie wyobrażałem sobie takich zakupów spożywczych przez internet, które docierają do mnie średnio w 15 minut, bo to jest właśnie taki czas. Ale jak to jest możliwe? Otóż Jush korzysta z dark store'ów, czyli z takich sklepów, do których nie mają wstępu klienci, tylko kurierzy. Są to takie magazyny o bardzo dobrej lokalizacji, a skoro mają bardzo dobrą lokalizację, no to kurierzy tam dostają swoje zamówienia i je szybko rozwożą po okolicy. Tak się składa, że jeden z dark store'ów znajduje się także w mojej okolicy, a co za tym idzie, moje osiedle i ja jesteśmy w zasięgu usługi Jush od Żabki, więc zaraz zrobimy takie zamówienie, żeby zobaczyć, kiedy ono do nas dotrze. No dobra, więc teraz zrobimy zamówienie właśnie na moim smartfonie. Mam tutaj aplikację Jush, odpalam ją i co zamówimy? Dla Marcina będzie sałatka, Lunchbox mozzarella z burakiem, nie mowa o mnie. Do tego ja sobie wezmę jakiś makaron. Spaghetti bolognese, czemu nie? Sobie wezmę makaronik. Co tu jeszcze wziąłem? Coca-Colę Zero, bo tego nigdy nie ma za dużo. I co my tu mamy? Mamy butelkę 1,5 litrową, to wezmę raz, dwa, trzy. Już mam darmową dostawę. 4, 5, oj, źle kliknąłem. 5, 6 dużych butelek, na długo starczy. I mamy tutaj komunikat, że jest za dużo produktów. I mamy tutaj za dużo tych butelek coli. Mogę Wam w tym momencie powiedzieć, o co chodzi. No chodzi o to, żeby ci kurierzy się nie przedźwigali, bo ludzie zaraz to by zaczęli zamawiać całe zgrzewki wody i ci biedni ludzie by musieli to jakimiś rowerami wozić. Więc zmieniam na to, że biorę 5 butelek coli i już to zamówienie powinno przejść. I w tym momencie pokazuję też, że mam darmową dostawę, bo ta darmowa dostawa jest, jak mamy zamówienie o wartości 35 zł lub więcej. Więc przechodzę do zamówienia. Tutaj jest mój adres, więc mam nadzieję, że Marcin go wymaże. I mamy też kupony rabatowe. Ja tutaj skorzystam, mam taki kupon na 20 zł, przy tym jak zrobię zamówienie na 50 zł albo więcej, więc używam tego kuponu i czary mary z 54 zł prawie robi się 34 zł, więc płacę. I tutaj bardzo ważne jest, że mamy mnóstwo różnych sposobów płatności, bo ja korzystam akurat z iPhone'a, więc mogę swoją kartę mieć, mogę skorzystać z Blika, mogę z Apple Pay'a. Jak ktoś ma Androida, to może skorzystać też z Google Pay'a. Ja skorzystam z Apple Pay'a, bo jest akurat najłatwiej. Klikam dwukrotnie. Płatność przeszła. Już mamy komunikat, mamy Twoje zamówienie. Zaraz ktoś się nim zajmie. Damy znać, gdy to się stanie. I teraz, no co, po prostu poczekamy, zobaczymy, o której godzinie dotrą moje zakupy. A teraz mamy godzinę 11:07. No i właśnie czekamy na kuriera, który właśnie wszedł do bloku. Co tu dużo mówić, za chwilę odbierzemy od niego zakupy. I mamy właśnie godzinę 11:19, więc te zakupy dotarły do nas w jakieś 13-14 minut, coś takiego. No ale jeszcze nie dotarły, jeszcze tą minutę dajmy. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Proszę, do widzenia.
Dobra, to już mamy nasze zakupy i mamy godzinę 11:20, więc jak widać test się udał, a teraz przechodzimy do podsumowania.
To już jesteśmy po odebraniu zamówienia. Mamy nasze 5 butelek Coli Zero, mamy dla Marcina sałatkę i mamy dla mnie makaron. Więc jak widać, test usługi już się powiódł. Zakupy faktycznie dojechały do nas w mniej niż 15 minut i tak jak mówiłem, ja korzystam z tej usługi już od dobrych kilku miesięcy, od prawie roku można powiedzieć, bo gdzieś od października, listopada, my ten film nagrywamy na przełomie sierpnia i września. I ta usługa trochę zmieniła postrzeganie moich zakupów internetowych, jeżeli chodzi o zakupy spożywcze, bo do tej pory mi się kojarzyło, że muszę coś zamówić kilka dni wcześniej, krótko mówiąc, muszę to zaplanować. A wiemy, że większość rzeczy przydaje się najbardziej, kiedy ich brakuje. Nagle gotujemy i się okazuje, że czegoś nie ma i wtedy szybko biegniemy do sklepu. Teraz nie ma takiej potrzeby, bo można niezbędne produkty zamówić za pomocą aplikacji i one dotrą do nas w 15 minut. No i do tego muszę Wam powiedzieć, że jakiś czas temu chorowałem na COVID-a i wtedy Jush przydał mi się szczególnie. Korzystałem z niego jeszcze częściej niż zazwyczaj, ponieważ no wiadomo, że jak człowiek ma COVID-a, to stara się nie wychodzić z domu, tym bardziej nie wchodzić do sklepu, gdzie bywa dużo ludzi. No krótko mówiąc, nie chciałem nikogo zarażać, więc zamawiałem zakupy za pomocą Jush przez internet, no i nikogo nie zarażałem, bo płatność nie jest u kuriera, tylko bezpośrednio w aplikacji, więc było to rozwiązanie szybkie, dobre i bezpieczne. No i do tego korzystałem z kuponów, więc w sumie jak to przeliczyłem, to mi te zakupy przez internet wychodziły taniej niż w tradycyjnym sklepie, więc tym bardziej polecam, żeby sobie tego Jusha wypróbować. Więc osobiście zachęcam do skorzystania z Jusha, tak jak ja to robię już od dłuższego czasu. Gdzie ta usługa jest dostępna? To się cały czas zmienia, bo ona się rozwija, więc odpowiednie informacje znajdują się oczywiście w opisie tego filmu. No i co? Napiszcie w komentarzach, czy korzystaliście z podobnych zakupów, czy jesteście fanami tego typu rozwiązania, czy jednak nie, co się Wam w nim podoba, co byście w nim poprawili, a poza tym co? Łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek, a my widzimy się niebawem w kolejnych filmach. Być może nagramy jakiś zaraz, jak Marcin zje sałatkę, a ja swój makaron. Cześć!